Siema, witam Was we wtorek dwunastego listopada. E, dzisiejszy materiał to będzie test kamerki Go Pro, którą teraz trzymam e, w rękach, e, w ręce jednej. E, jeśli chodzi e, o, o dzisiejszy plan, e, to pierwsza rzecz to chciałbym to przetestować na rowerze, ponieważ będę kolarzówką jechał na trening. I pierwszy taki teścik. Teraz mówię z mikrofonu z kamerki. E, więc nie wiem, jak mnie słychać, na pewno będzie gorsza jakość, e, ale mam nadzieję, że na przykład jak będziemy na boisku, ponieważ nie biorę tego mikrofonu z aparatu, z którego mnie teraz słyszycie, e, to że chociaż coś tam będę mógł do Was pogadać i dźwięk uderzenia i tak dalej, będzie to wszystko słychać. Z tego co widzę, bateria jest poniżej pięćdziesięciu procent, ponieważ już wcześniej trochę się pobawiłem e, kamerką przy innym materiale. Za niedługo ruszy pewna nowa seria na moim kanale, więc bądźcie czujni i zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco. I no, poużywałem, trochę kamerka jest zgrzana, a na dworze jest poniżej, poniżej dziesięciu stopni, więc może się, może się schodzi, nie będzie tak szybko schodzić ta bateria, nie wiem, nie wiem w ogóle ile to wytrzymuje, ale na pewno będę musiał chyba kupić drugą baterię do, do GoProsa, bo no zawsze lepiej mieć jednak dwie. No i co? Będziemy zaraz się wybierać na ten rowerek. Ja oczywiście będę miał aparat, abyście widzieli, tak jak zawsze, mój trening. I drugie to będzie kamerka, która będzie na szelkach z przodu. Więc zakładam, montuję sobie sprzęcik i ruszamy. Ruszamy na trening. Jestem ciekaw, jak mnie słychać. Mówię szczerze, tak w miarę normalnie. Nie staram się krzyczeć i mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jeśli mnie słyszycie, mam taką nadzieję, widzicie mnie tam na, na aparacie. Musicie wiedzieć na początek, że będę musiał testować, że tak powiem, różne położenia tej kamerki, gdzie i jak to używać, ponieważ sam do końca nie wiem, jak to ułożyć na przykład tu na klatce, czy na przykład lepiej będzie tak jak jest teraz, czy lepiej jak to będzie podniesione.
No będziemy kombinować, będziemy różnie kombinować tutaj e, i chciałbym tu zacząć od jednej rzeczy, jeśli mnie oczywiście słychać, no bo tego najbardziej się obawiam, nie? Ale, ale no mam nadzieję, że mnie słychać. E, jeden, e, jeden ziomek, którego serdecznie mogę pozdrowić i trochę przeprosić, e, ponieważ e, prosił mnie o to, żeby pokazać rozgrzewkę. Ja mam takie rzeczy zawsze w pamięci, e, tylko gdy po-, przychodziło co do czego do nagrywania, no to, to niestety nie, nie pojawiało się to. Eee, I teraz pokażę, pokażę tą rozgrzewkę dla tych, którzy e, chcą to wiedzieć, dla tych, którzy nie, to w miarę to postaram się krótko pokazać, bardziej opisać słownie niż, niż to robić. Eee, i, i tyle, i przejdziemy do treningu. Mówię, zaraz będziemy się bawić w różne ułożenia tą ka-, kamerkę, kamerką, e, różne ułożenia, sprawdzimy, jak to wygląda, e, więc dajcie też mi trochę czasu na to, abym się z nią oswoił, jak to powinno być ułożone, jak to, e, będzie wtedy wyglądać, więc ten materiał na pewno to jest taki typowy test, nie że ja chcę wam pokazać, jak ona najlepiej wygląda, bo z tej strony wam jej nie pokażę, bo wiem, że można wiele rzeczy z nią robić, ale ja jeszcze tego muszę się nauczyć, tak więc cierpliwości i lecimy z treningiem. No to tak, wpierw zaczynam zawsze od wymachów. Różne wymachy przód, tył, góra, dół, gdzieś tam skręto, skłony. Takie wiecie, typowe wprowadzające, koordynacyjne, jakieś tutaj zejścia po grzybki, jak to zawsze było. Takich kilka ćwiczeń, żeby tą górę rozruszać na tyle, żeby, żeby czuć, czuć, że ona troszeczkę dostała w kość. Następnie gdzieś tam zaczynamy sobie swobodnie od dołu, czyli od stawno do stawny. Jedna strona, druga, przekładaneczka. W jedną, w drugą, ale zajazd. Od stawno do stawny już trochę niżej na nogach, jedna, druga strona. Ale mam zastane kości. Wczoraj zrobiłem czterdzieści kilometrów na rowerze i trochę, trochę nogi mają. Dobra, żeby ten dół jeszcze bardziej rozruszać. Kurde, w kamerkę się kopłem. Tak, po dwa razy na nogę. Mocne te zakresiki. Następnie sobie tutaj, jak już czuję, że temperatura ciała się nam podniosła, przechodzę na rozciąganko. Czekajcie, spróbujemy teraz tak. Kliknę. Nie chce mi chwycić palca w ogóle. Poczekajcie, nosem to kliknę. O. dziewiętnaście procent jest.
Czekajcie, a nie jestem w stanie jeszcze zrobić czegoś takiego. Dobra, słuchajcie, GoProsa e, zostawimy na, e, na resztę, żeby chociaż jakieś strzały oddać, bo ja coś czuję, że on się gdzieś tam zaraz wyładuje. No, trochę moja wina, ale też bateria w miarę szybko się czerpie, to muszę przyznać i, i tego najbardziej się obawiałem. Tak też jest, no ale drugą, drugą baterię będzie trzeba dokupić i tyle. Uważam, że na tyle, ile będzie miało, to gdzieś tam starczy. Mówię, w domu trochę się pobawiłem, to też ta bateria trochę poschodziła. Uff, no i leci, leci jak powalona ta bateria. Eee, tak więc będzie trzeba kupić na pewno drugą. Wracam do domu, będę zamawiał. Eee, a tu tylko kończąc, e, to biorę się teraz za rozciąganie. Wszystko będziecie widzieć. Biorę się za rozciąganie, cztery główne partie mięśniowe, później robię skipy do techniki biegu e, i następnie robię jedno takie długie przyspieszenie e, z końca boiska. Powoli się rozpędzam, coraz bardziej nabieram prędkości, aż do prędkości maksymalnej i tutaj kończę. Następnie lecimy e, z treningiem. Mówię, dzisiaj bardziej taki trening pod to, żeby wypróbować to GoPro, ale jak nam się to GoPro rozładuje, no to trudno, nie? Nie będziemy, nie będziemy płakać. Dobra, wyłączę i zobaczymy zaraz. Słuchajcie, odwaliłem taką manianę, że w GoPro teraz macie takie ustawienia pod to, że też właśnie, żeby te vlogi nagrywać i tak dalej, że możecie zrobić sobie normalnie płaski ekran, nie? Bo zawsze gdzieś tam GoPro i kamerki sportowe to takie rybie oko, nie? Robiło się takie koło. Eee, a teraz jest tak, że możecie na przykład sobie ustawić typowo płaski ekran i ja miałem ustawiony e, jeden ekran przed tym, e, przed tym jak jest ta naj, najlepsza widoczność, nie? Czyli teraz dopiero odpaliłem tak naprawdę, że widać wszystko, dlatego też może wcześniej mi się trochę to tak nie zgadzało, że nie mogłem tyle ująć na ekranie, więc taki mały fail, ale mówię, uczę się. E, pierwsze moje GoPro, pierwsze moje GoPro i takie, że tak powiem, najnowsze, no to e, różnie jest. E, nie wiem teraz, czy jest ten odpalony ten taki stabilizer, jeśli jest, to fajnie, jeśli nie, no to, to też fajnie, e, bo robię teraz ten sprint, te, te przyspieszenie i zobaczymy, jak to na tym GoPro wyjdzie, jak to będzie wyglądać. Kamerkę mniej więcej myślę, że ok, tak do pracy tutaj rąk ustawiłem i zobaczymy, jak to wyjdzie, więc powoli się rozpędzamy, wyplujemy niepotrzebne tutaj płyny. Dobra. I powoli lecimy.
Dobra, gitarka. Jesteśmy rozgrzani. Ech, bierzemy piły i lecimy, lecimy z treningiem. Zostało dwanaście procent, więc yy, tak właśnie jakoś sobie wyliczyłem, że wiecie, tu na chwilę e, na ten trening, e, gdzie, gdzie chcę troszeczkę z czuciem piłki się pobawić, z przyjęciem kierunkowym e, i, i później na, na strzały przejdziemy. Ja mam nadzieję, że w miarę tutaj dobrze będzie ustawiona ta kamerka e, na to, abym, e, abyście widzieli wszystko, co, co tutaj wykonuję. I zabieramy się za robotę. Jedziemy. Słuchajcie, kamerka niestety się rozładowała, ja jeszcze byłem na treningu. Po treningu zabrałem się, tutaj będziecie widzieć sobie timelapsika do pomocy rodzicom przy remoncie pokoju i zdzierałem tapetę. I tak się złożyło, że gdzieś z ponad trzy godziny to robiłem i no już jest dwudziesta pięćdziesiąt, a też tak głupio skończyć materiał, wiecie, no niczym. No i podsumowując, jeśli chodzi o kamerkę, bo widziałem, e, ponieważ e, po, po tym treningu, gdy wróciłem i zjadłem obiad, <clears throat> zacząłem montować. Po, po tym, jak sobie zobaczyłem, jak to mniej więcej wygląda, muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolony. Jedyne co, to kupić tą e, drugą baterię, z tego co widziałem dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc nie ma, nie ma aż takiej tragedii, bo myślałem, że to będzie z dwie stówy, to już tak mówię, a idź. Ale, ale uważam, że z tą kolejną baterią będzie git. Nie ma się trochę też co dziwić, bo jednak y, no jest wymagająca ta kamerka.
I no i wiecie, jak gdzieś tam jeszcze chłód, e, to na pewno też wpływało negatywnie na, na stan baterii. No i ja podchodziłem do e, nagrywania chyba mając czterdzieści chyba procent, e, bo nie, że się nie przygotowywałem, ale myślałem, że wiecie, na takie pięćdziesiąt procent to na luzie sobie powinno starczyć. Tak niestety nie było, wiem już jak to jest, więc na pewno w następnym materiale, jak nie następnym, następnym zobaczymy jeszcze. No popróbujemy jeszcze innych rzeczy z tą kamerką, ja też więcej się doszkolę, jak to wszystko działa. I Was chciałem się zapytać, co myślicie o tej kamerce, jakie są Wasze wrażenia po tym, co zobaczyliście. Wiadomo, wiele ujęć gdzieś tam wymaga tego, że muszę kilka rzeczy pozmieniać, bo tak jak się zaczęło, to wiecie, ten, no sam ten początek, gdy miałem <clears throat> to takie zbliżenie, w sensie mogłem używać takiego rybiego oka, tego największego szerokokątnego obiektywu, a, a ja bardzo cienko to używałem, e, bardzo cienko. E, no w tym takim trybie przed tym i, i przez to widzieliście, że tak powiem, mniej, a na boisku w sumie chodzi o to, żebyście widzieli jak najwięcej. No i nie było nic z piłką, jedynie ten początek zauważyliście, a nic żadnych strzałów, bo, bo się nie, nie wyrobiłem, e, jeśli chodzi o, o baterię. Tak więc e, dajcie znać, co myślicie o tej kamerce. Jeszcze pełnię możliwości, pewnie dopiero za parę miesięcy będziemy na to inaczej spoglądać, e, ponieważ zobaczymy, ile już materiałów z tym przeszło, jak to wszystko wyglądało. I cieszy mnie też to, że mogę sobie na boisku z wami porozmawiać, bo wiecie, biegam sobie truchtam, gadam sobie do kamerki. Tak więc dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli chcecie być na bieżąco i zobaczyć też nową serię, która będzie na kanale, to zasubskrybujcie kanał, ponieważ nie ominie was to. Oczywiście z dzwoneczkiem, bo bez dzwoneczka to, to ta subskrypcja praktycznie chyba nic nie daje. No i możecie pozytywnie ocenić ten materiał. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło. Siema!